No to ja się nazywam Amelia i zdałam prawo jazdy jedenastego stycznia, czyli w sumie równo dziesięć dni przed osiemnastką za pierwszym razem.
Super. Eee, proszę powiedz, zawsze o to pytam, e, czy ten egzamin dla Ciebie był trudny?
E, No, jak się spodziewałam, że będzie trudne, ale tak naprawdę jak przyszłam, no to totalnie nie. I w ogóle nie było stresu na tym egzaminie. Ostatecznie.
No to się cieszę, to fajnie. E, czyli porównując, tak, czy generalnie powiedz mi, e, czy porównując te jazdy tutaj z instruktorem, które miałaś, te kończące, te takie już doszlifowujące, czy później nawet ten egzamin wewnętrzny, to instruktor prowadzący ci też zrealizowaliście razem, prawda?
Ile trwał egzamin? Hmm?
Mhm, tak.
To jeżeli chodzi o poziom, różnicę poziomu, to on był e, trudniejszy pewnie, co?
O wiele trudniejsze. Same jazdy nawet były trudniejsze, bo były bardzo wymagające i bardzo dużo zadań na nich było przez te dwie godziny.
No i właśnie. No to super, to ważne właśnie, bo to jest takie inwestycyjnie podchodzimy do tematu, nie tylko myślimy o egzaminie, tylko co dalej.
Mhm.
A dalej to właśnie przyjechałeś swoim samochodem.
Tak. Tak.
Ale jesteś zadowolona z samochodziku, prawda?
Tak. Tak. To był prezent akurat.
Super.
<laughs>
O, bomba!
Na pewno ułatwił życie Amelce, bo dojeżdża z domu, bo mieszka pod Wrocławiem do, do szkoły.
Tak.
No to, to podstawa, no to, to jest, to jest ten komfort życia się po, poprawia, prawda?
Że tak.
Wszystkich zachęcamy do tego, żeby to, żeby realizować.
No.
Niektórzy mają, no z wygody nie chcą, bo wiadomo, że to są jakieś trudności. Ty zrobiłaś dosyć szybko, bo w miesiąc tak naprawdę, tak?
Tak, to akurat prawda.
To zaangażowałaś się, bo to zaangażowanie musi być z dwóch stron, czyli czas instruktor poświęca, ale te, ta druga strona też musi się zaangażować.
Tak. Tak.
Nie może być tak tylko, że ja tylko mogę na weekend, albo ja tylko mogę godzinę albo dwie w ciągu tygodnia, bo to, to nie tędy droga. Fajnie, ja Ci oczywiście gratuluję zdania tego egzaminu i jakbyś mogła pochwalić się.
Oczywiście, pokażemy.
Mamy tutaj prawo jazdy.
Brawo.
O, to ważne.
<laughs>
Fajnie. I następne.
Amelka też była ambitna i zaangażowana właśnie, przy, między innymi chodząc na obserwacje dodatkowe.
No właśnie, o to chciałem też między innymi zapytać, bo proponujemy, instruktorzy proponują mm, jazdę z tyłu, czyli bezpłatną, zaznaczamy, jazdę z tyłu.
Tak. Mhm.
Przy okazji e, zosta- zostajesz sobie na sw- po swojej lekcji, czy przychodzisz godzinkę przed swoją lekcją i obserwujesz, co się dzieje na tej lekcji u kogoś innego, na komforcie, e, bezstresowo i na luzie, i wtedy więcej się zapamiętuje, bo jeździmy różne miejsca, objeżdżamy, omawiamy jako instruktorzy i wtedy łatwiej jest zapamiętać, prawda?
Tak.
Też tak potwierdzasz?
Tak, zdecydowanie, y, to jest prawda, bo na pewno dużo dały mi też te obserwacje. Ja na przykład nie popełniałam jakiegoś błędu, ale ktoś popełniał i wiedziałam wtedy, jak tym takim błędom zapobiec po prostu, a ktoś inny widział moje błędy i też wiedział później, jak zapobiec takim błędom.
No właśnie. Super.
Dlatego egzamin jak spłatka pewnie i poszedł, a nauka...
No właśnie.
Tak, egzamin był, y, bardzo przyjemny. Jak na to, że straszą, że będzie trudny, to naprawdę było prosto.
I chyba z tego, co widziałem z karty egzaminacyjnej, Amelka jeździła, uwaga, dwadzieścia pięć minut
No właśnie.
Tak.
Ponieważ Amelka wykazywała bardzo dobrą ostrożność przy skrzyżowaniach, wychylała się tutaj, e, rozglądając się w prawo,
Akcentowała po prostu najważniejsze
Tak.
akcentowała, tak, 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 tak.
rzeczy. Akcentowanie, zawsze mówimy, jest kluczem do...
I mówiąc wprost, egzaminator, widząc taką technikę, czuł się bezpiecznie, dlatego Amelka ci skrócił nawet, no, opowiedz właśnie.
Tak, ja tak. Ja nawet mogę powiedzieć, jak to było pod koniec, bo ja się strasznie zdziwiłam, że mam tak mało czasu, e, przejeżdżone. I mówię do właśnie tego pana, e, egzaminatora, że czy ja coś źle zrobiłam, że my już wracamy, a on nic nie powiedział, a on mówi, a co pani miała źle zrobić? Pani po prostu dobrze jeździ, egzamin jest zdany. I tak wyglądała sytuacja, bo z początku się przestraszyłam, że tylko dwadzieścia minut, a to mówią, że może do godziny nawet trwać, więc się strasznie zdziwiłam.
O. Że to koniec już.
Dlatego tak dały obserwacje i,
No super.
Tak, tak.
i, i lekcje.
No to wszystko jest ważne.
I mogę jeszcze zaznaczyć, że właśnie miałam obserwacje i lekcje, ale, y, w ciągu trzydziestu godzin udało mi się wszystkiego nauczyć i to było tylko i wyłącznie trzydzieści
Tak.
Super.
godzin.
O, to ważne, to ważne.
Tak, tak.
Można, można.
Pamiętajmy wszyscy o tym, że nie wszyscy mają zdolności do prowadzenia pojazdu.
Można, tak. Też prawda.
I są osoby, które no, mają, jak to kolokwialnie ktoś powiedział, pod górkę i im ewidentnie nie idzie. My staramy się tutaj, wkładamy zaangażowanie i siły, żeby wszystkie osoby kończyły po określonym czasie, ale nieraz się nie da. Trzymamy ten poziom maksymalnie jak się, jak się da najwyższy, więc nie puszczamy osób nieprzygotowanych na egzamin, bo to jest bez sensu zupełnie, bo bierzemy za to odpowiedzialność, także ja się cieszę, naprawdę jeszcze raz Ci gratuluję.
Mhm. Dziękuję.
Miło, że przyjechałaś do nas swoim samochodem, bo namawiamy kursantów, a im się nie chce, zapominają szybko o nas.
Ja tu mam z powrotem chyba z godzinę półtorej. <laughs> Tak.
Tak? No to jeszcze raz, to, to tym bardziej, to tym bardziej Ci dziękuję. E,
Dlatego mamy prezenty dla Amelki tutaj od, od Szkoły Jazdy Kursant.
O, wow.
Amelka, szerokich dróg ci życzymy.
super, dziękujemy.
Ten skromne prezenciki niech będą podziękowaniem za twoje zaangażowanie i naprawdę byłaś bardzo zdolną kursantką.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Zaangażowanie z dwóch stron.
No.
A my dziękujemy tutaj instruktorowi Mirkowi, tak, że, że, że wkłada serce i, i pomaga z, jak tylko może.
Tak, tak, zaangażowanie z dwóch stron. <laughs> Tak, ja też dziękuję. Tak.
Szerokich dróg ci życzymy i patrz w lusterka.
Też dziękuję. <laughs>
Tak jest.
Dziękujemy.
Fajnie, dziękujemy.
No, ja to jadę chyba, nie?
Super.
Amelka, cała przyjemność i koleżanki polecaj.
No do widzenia,
Amelka, pozdrów tatę i
Trzymajcie się, powodzenia,
trzymajcie się.
koleżanki, czekamy na koleżanki.
szerokości, szerokości.
Dobrze.
Twoje, hej.